Dzisiejsze zadanie jest znów powiązane z przełamywaniem bariery językowej, tylko że w pisaniu. Wybierz jakąś destynację w aplikacji i patrząc na wskazówki dojazdu czy jak tam dojść, spróbuj narysować mapę albo na odwrót. Patrząc na mapę, napisz w zeszycie, jak wytłumaczyłbyś innej osobie, jak dojść do tego miejsca. Skomentuj post swojego idola, ulubionego muzyka, artysty, czy nawet jakiegoś influencera na fanpage'u lub na YouTubie. Napisz coś od siebie po angielsku. To zupełnie inny sposób porozumiewania się. Tak jak nazwa wskazuje, jest to dieta. Dieta intelektualna, dbanie o higienę umysłu i pewnego rodzaju stymulację myślenia. Działa to podobnie do sudoku lub do krzyżówek. Przedstawię Ci tutaj kilka ciekawych pomysłów na to, jak możesz ćwiczyć swój angielski każdego dnia. Życzę Ci powodzenia i ewentualnie czekam na wiadomość.